Czy AI może zastąpić terapeutę? Część z nas totalnie czuje się oburzona tym pomysłem. Inni mówią, że to jest ciekawy pomysł na zapełnienie deficytu terapeutów. Jaka jest moja opinia jako specjalistki zdrowia psychicznego, szczególnie osoby, która bazuje głównie na pracy z układem nerwowym, z niuansami w ciele? ChatGPT czy inna forma sztucznej inteligencji może być bardzo wspierający, żeby posłużyć nam jako lustro do sparafrazowania tego, co już jest w nas, co już rozumiemy. Tu się kończy tak naprawdę możliwość świadczenia wsparcia terapeutycznego przez sztuczną inteligencję. ChatGPT zawsze będzie starał się nas zadowolić, czy jakiś inny rodzaj sztucznej inteligencji. Do tego jest stworzony, więc nie skonfrontuje nas, nie widzi naszej mimiki, nie widzi naszego tonu głosu, nie widzi jakiegoś zawieszenia, kiedy coś wypowiadamy, kiedy to piszemy na klawiaturze, więc nie jest w stanie złapać tego niuansu i wprowadzić jakiejś głębszej zmiany w nas. Natomiast terapia również opiera się w bardzo dużej mierze na relacji. Niektórzy twierdzą nawet, że w 80% sukcesu terapii zależy od zbudowanej relacji terapeutycznej między terapeutą, który jest reprezentantem bezpiecznej figury przywiązania, jakiegoś zdrowego dorosłego, modeluje to, czego pacjent nigdy nie dostał w swoim życiu, przez co wykształciły się w nim deficyty, jakieś błędne schematy działania. Co więcej, pracując wyłącznie z czatem GPT terapeutycznie, możemy wręcz pogłębiać pewną ranę takiego osamotnienia i odrzucenia, że nikt nie może nam pomóc, tylko jesteśmy zdani na ten Google na sterydach. Myślę, że to jest świetne narzędzie do przeanalizowania sobie treści, które były poruszane na terapii. Ktoś nam wniósł jakiś wgląd i my chcemy go poszerzyć. Wtedy jest to fajne narzędzie. Z czatem będzie zatrzymywała się na pewnym powierzchownym poziomie, na poziomie naszych wyparć, mechanizmów obronnych, projekcji, czy właśnie tych schematów działania, w jakich się poruszamy i w jakich też będziemy w pewnym sensie programować czata, żeby on się poruszał i nam to potwierdzał, odzwierciedlał. To jest takie błędne koło, które wręcz może szkodzić, jeżeli jest nadużywane, ponieważ ChatGPT będzie nam, czy jakaś inna sztuczna inteligencja będzie nam potwierdzać nasze własne błędne mechanizmy myślenia. Jeżeli ta wypowiedź była dla Ciebie interesująca, uważasz ją za wartościową, zapisz ją lub udostępnij dalej. Natomiast jeżeli chcesz więcej treści związanych z psychologią, która bierze pod uwagę układ nerwowy, regulację układu nerwowego, zapraszam, obserwuj mnie, Higiena Myślenia.